Siódma edycja programu grantowego Carlsberg Polska pod nazwą Inicjatywy rozstrzygnięta. We wtorek w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego Beata Ptaszyńska, Jedynak dyrektor do spraw korporacyjnych Carlsberg Polska oraz Jarosław Perzyński, burmistrz miasta, wręczyli zwycięzcom promesy, którymi były czeki na kwotę 10 tysięcy złotych z przeznaczeniem na realizację przedsięwzięć w ramach programu grantowego.
Projekt inicjatywy jest realizowany przez Carlsberg Polska i przez Browar Kasztelan od 7 lat. Celem tego projektu jest realizowanie różnych pomysłów, inicjatyw dla społeczności lokalnej. Staramy się wspierać projekty, które promują zachowania proekologiczne, sport, aktywny wypoczynek, wsparcie lokalnych społeczności, jeżeli chodzi o taką w ogóle aktywizację.
Do tegorocznej edycji konkursu zakwalifikowanych zostało 9 organizacji pozarządowych i instytucji użyteczności publicznej z Sierpca i okolic. O wyborze zwycięskich inicjatyw zadecydowali internauci, którzy oddali w sumie 1168 głosów na stronie internetowej www.inicjatywy.com.pl.
Z tego miejsca chciałem również podziękować Carlsbergowi. To już kolejny program grantowy inicjatywy, który w Sierpcu się odbywa. Możemy już uchylić rąbka tajemnicy z panią dyrektor, że będą kolejne inicjatywy, zarówno program grantowy, jak i kolejne pomysły, które razem wspólnie z Carlsbergiem będziemy realizować na terenie miasta dla jego mieszkańców, no, by tą ideę Sierpca miasta ze smakiem wspierać i dziękujemy Carlsbergowi, zarządowi, proszę przekazać serdeczne podziękowania, że pamiętają o nas, pamiętali o sierpeckim szpitalu, przekazując duży grant tutaj właśnie na wyposażenie, na ochronę przed COVID-em. Za to też chcielibyśmy serdecznie z tego miejsca ja osobiście podziękować i cieszę się, że mogłem właśnie w tych działaniach również Państwa wspierać i z Państwem te wszystkie kwestie konsultować, za co serdecznie dziękuję.
Granty w ramach programu Inicjatywy 2020 otrzymali Zarząd Osiedla nr 4 z projektem Serce dla Sierpca. Dzięki niemu w mieście staną pojemniki w kształcie serca, do których mieszkańcy będą mogli wrzucać plastikowe nakrętki dla organizacji zajmujących się potrzebującymi. Stowarzyszenie Gramy Razem zakupi defibrylator AED w szafce ochronnej i defibrylator szkoleniowy z fantomem. Przeprowadzi także szkolenia dla mieszkańców z jego obsługi i udzielania pierwszej pomocy. Fundacja Mocni Mocą Nadziei w ramach projektu Bezpieczni w Ligowie ustawi solarne urządzenie do dezynfekcji rąk przy Ośrodku Zdrowia i Bibliotece Miejskiej w Ligowie. Ludowy Klub Sportowy Sparta Mochowo wybuduje miejsca siedzące na obiekcie sportu i rekreacji w Mochowie.